Panie Mirku, kompakt, sedan, benzyna 180-250 kunia, do 75 klocków. Dałoby radę? No jasne, proszę bardzo. Lexus IS 200T, MK3. Najbardziej luksusowy w zestawieniu, ale najmniej awaryjny. Masz dwulitrową benzynę z turbo i 240 kunia. Ośmiobiegowy automat i napęd na tył. Lecz jest tylko sedan, ale tak miało być. Niezłe wyposażenie, świetnie wyglądające wnętrze, wygodne stołki i trochę drogi serwis, ale to cena niezawodności. Audi A3 8V z 2.0 TSI. Masz przednio-napędowe albo quattro, 190 kunia, z potencjałem na podniesienie mocy do 240 kunia. Jest kompaktem, ale w sedanie. Wygląda nieźle. Mechanicznie też jest bardzo dobrze. Ale o DSG musisz dbać, bo inaczej będzie drogo. Uwaga na fury z USA, jest ich sporo na rynku. Mercedes CLA 250. Ten sam segment co Audi A3, czyli kompaktowy sedan, ale ten jest taki w wersji à la coupé. Świetnie wygląda, ma ponad 200-konnego czterocylindrowego benzyniaka 2.0. Świetny automat i napęd 4MATIC. W środku jest tak samo dobrze jak z zewnątrz, ale szału z jakością plastików nie ma. Ford Focus ST. Jedyny hot hatch w zestawieniu z dwulitrowym 250-konnym benzyniakiem. Świetnie jeździ pomimo przedniego napędu. Świetnie też wygląda. Plastiki nie trzeszczą, a fotele są mega wygodne. Szukaj tylko bardzo zadbanych, a nie ulepów od Mirasów. Więc przeczesuj grupy, bo złomy to cię zrujnują.
Jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu już z poziomu ogłoszenia odrzucisz 80% mirasów, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu.
Dzięki i zdrówka.